Pan Andrzej Duda. Zapraszam, panie prezydencie.
Wielce szanowny panie ministrze, wielce szanowni panowie ministrowie, szanowny panie starosto, panie burmistrzu Sierpca, szanowni panowie burmistrzowie, wszyscy wielce szanowni panie i panowie przewodniczący, szanowni państwo wójtowie, szanowni państwo radni, czcigodny księże dziekanie, wielce szanowni panowie komendanci Policji, Straży Pożarnej, druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych, wszyscy wielce szanowni państwo, droga młodzieży, drodzy mieszkańcy Sierpca, drodzy mieszkańcy powiatu sierpeckiego i drodzy sąsiedzi z okolicznych powiatów, ale także drodzy goście z Ukrainy. Bardzo dziękuję za niezwykle miłe przyjęcie. Cieszę się ogromnie, że w tym bardzo ważnym dla Polski dniu, w tym bardzo ważnym dniu dla wolnej Polski, suwerennej Polski, niepodległej Polski, Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych, żołnierzy niezłomnych, których tradycja jest tak ważna na tej ziemi, na Mazowszu, mogę być tutaj z Państwem. Dziękuję za to, że kiedy rozpoczynałem tą swoją dzisiejszą wizytę tutaj u Państwa w mieście, przy głazie, przy pomniku upamiętniającym generała Augusta Emila Fieldorfa Nila i symbolicznie upamiętniającym także walkę żołnierzy niezłomnych o prawdziwie wolną Polskę, o prawdziwą ich Rzeczpospolitą, którą po drugiej wojnie światowej chcieli odzyskać. Byliście Państwo ze mną. Otaczaliście mnie w tym momencie, kiedy oddawałem tam hołd, składałem tam kwiaty. To było niezwykle symboliczne, ale to pokazywało także wagę tej dzisiejszej uroczystości i tego miejsca dla Państwa, dla Waszego miasta, dla Waszej społeczności lokalnej. Dziękuję za to z całego serca. Dziękuję Panu staroście, że wymienił spośród tych czterystu żołnierzy niezłomnych znanych tutaj z historii miasta i powiatu i waszej okolicy, wymienił tych najbardziej znamienitych, najbardziej bohaterskich.
z których praktycznie wszyscy zginęli. Oddali swoje życie za Polskę, o której chcieli, żeby odzyskała swoją prawdziwą wolność, suwerenność i niepodległość. Zginęli za Polskę, wierzę, taką właśnie, jaką mamy dzisiaj. Polskę, która jest suwerenna, Polskę, która jest niepodległa, Polskę, która w zdecydowany i skuteczny sposób prowadzi swoje sprawy, Polskę, która potrafi dbać o swoje interesy na całym świecie, ale Polskę, która wreszcie nie tylko przyjmuje bezpieczeństwo od swoich wielkich, ważnych dzisiaj aliantów, sojuszników, ale która wreszcie dzięki Państwa wysiłkowi, dzięki Państwa pracy, dzięki Państwa postawie stała się na tyle silna, że może również swoje bezpieczeństwo dać innym. Może być dawcą tego bezpieczeństwa. Może w jakimś sensie dzielić się swoim potencjałem, tak jak dzisiaj dzielimy się z naszymi sąsiadami z państw bałtyckich, choćby wysyłając tam nasze samoloty z misjami Air Policing, jak dzielimy się z nimi, kiedy stacjonują tam nasi żołnierze w ramach wysuniętej obecności NATO na Łotwie czy na południu w Rumunii. Kiedy nasi żołnierze, gdy jest taka potrzeba, udają się na różnego rodzaju misje, czy to w ramach wspólnoty Unii Europejskiej, czy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, czy wreszcie, tak jak wróciliśmy do misji pokojowych Organizacji Narodów Zjednoczonych, gdzie dzisiaj nasi żołnierze służą, niosą pokój, spokój i bezpieczeństwo w Libanie. Szanowni Państwo, myślę, że o taką Polskę właśnie oni wtedy walczyli. O Polskę, która będzie niezależna, o Polskę, w której Polak będzie mógł sam decydować o swoich sprawach. Dlatego z całego serca chcę Wam podziękować. Chcę Wam podziękować tutaj w Sierpcu, jak i na całej tutejszej ziemi i na Mazowszu za to, że w tak gremialny sposób bierzecie udział w wyborach, zarówno tych parlamentarnych, jak i w szczególności w ostatnich wyborach prezydenckich. Dziękuję ogromnie, osobiście z całego serca, za to, że Państwo ponownie mnie poparliście, że także dzięki Państwa głosom nadal sprawuję urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Te wyniki wyborcze z ostatnich wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego roku były przynajmniej takie same, a w większości przypadków tutaj właśnie lepsze niż w wyborach w dwa tysiące piętnastym roku. Dziękuję ogromnie za to zaufanie.
To ja dziękuję. Dziękuję Państwu z całego serca za zaufanie, dziękuję Państwu za wiarę w to, że jestem w stanie podołać pełnienie tej ważnej prezydenckiej misji jeszcze przez drugą kadencję, a przede wszystkim dziękuję za to, że zaufaliście Państwo, że będę czynił wszystko, żeby po pierwsze zrealizować swoje zobowiązania wyborcze, a po drugie, żeby prowadzić polskie interesy w taki sposób, jak się do tego zobowiązywałem. Działo się to wszystko w trudnym czasie. Działo się to w pandemii koronawirusa latem dwa tysiące dwudziestego roku, która na moment wtedy zelżała, ale która przyniosła nam wiele problemów, trosk, a w wielu rodzinach także i ogromne tragedie, choroby i odejścia najbliższych. Przetrwaliśmy ją z nadzieją, że za chwilę będzie lepiej, że będziemy mogli wrócić na drogę normalnego rozwoju, ciesząc się, że tak niewiele osób w Polsce straciło pracę, ciesząc się, że dzięki wsparciu ze strony państwa, dzięki mądrej polityce i bardzo odważnej, która była wtedy realizowana, między innymi dzielenia po prostu środków z publicznej kasy, z naszych podatków pomiędzy nasze polskie firmy, po to, żeby utrzymać miejsca pracy, po to, by utrzymać produkcję, po to, by, krótko mówiąc, podtrzymać sytuację gospodarczą i móc jak najszybciej wrócić na normalną drogę rozwoju. Nie przewidywaliśmy wtedy, a w każdym razie na pewno bardzo niewielu z nas przewidywało, że może się zdarzyć to, co stało się nieco ponad rok temu. dwudziestego czwartego lutego, kiedy to Rosja w brutalny, bestialski, od właściwie drugiej wojny niewidziany sposób napadła na Ukrainę. Dzisiaj patrzymy z przerażeniem na to, jak rosyjskie rakiety, bomby i działa burzą bloki na Ukrainie. Normalne bloki mieszkalne, takie jak u nas w kraju. Takie jak powszechnie mieszkamy. Zwykłe jednorodzinne domy. Ale w istocie całe wioski, miasteczka. Prezydent Wołodymyr Zełenski, kiedy opisywał mi nie tak dawno sytuację w okręgu donieckim, ługańskim, powiedział do mnie: słuchaj, tam właściwie nic już prawie nie ma. Tam wszystkie miasteczka i wioski zostały już praktycznie zburzone. Jedno wielkie morze ruin. To jest dzisiaj rzeczywistość Ukrainy.
Dziękuję panu staroście, że wspomniał o staraniach, które podejmujemy, nie tylko ja, my, jako ci, którzy dzisiaj odpowiadają za polskie sprawy, w tym, aby mobilizować świat do tego, by wspierał obrońców Ukrainy, do tego, by Ukraina się obroniła, ale przede wszystkim do tego, by odparli rosyjską inwazję, by pokonali rosyjskiego agresora, by złamali tą pięść, która dzisiaj uderza w Ukrainę, a jutro być może uderzy w kolejne państwa Europy. By stępili to ostrze powracającej po dziesięcioleciach rosyjskiej doktryny imperialnej, której ambicją jest podporządkowywanie sobie innych państw i narodów i czerpanie z nich, pasożytowanie na innych, wydzieranie z nich dóbr naturalnych, sił i środków, po to, by się w nieusprawiedliwiony sposób budować i w nieusprawiedliwiony sposób cudzym kosztem bogacić. I to nie na rzecz całego społeczeństwa, tylko wybranej klasy, bo taka jest dzisiejsza Rosja. Taka ona zawsze była. Państwo biednych, uciskanych ludzi i nieokiełznanej, dzikiej, brutalnej władzy. Dzisiaj nasi sąsiedzi z Ukrainy powiedzieli tej Rosji nie. Nie chcemy waszego ruskiego miru, zabierzcie go sobie do siebie. I sami sobie go realizujcie i sobie w tym ruskim swoim mirze żyjcie. Nie narzucajcie go innym. My chcemy żyć w kulturze sprawiedliwości, uczciwości, demokracji i normalności. Uczciwego, normalnie rządzącego i normalnie rządzonego świata. Dziękuję, że ich za to wszyscy wspieramy. Mówię wszyscy, bo to państwa postawa dodała wiarygodności i autentyczności naszym staraniom o wsparcie dla Ukrainy. To właśnie to, że dla gości z Ukrainy, dla tych wszystkich, którzy uciekają przed wojną, przed śmiercią, przed bombami, otwarliście swoje domy, otwarliście swoje firmy, otwarliście wreszcie swoje portfele, swoje lodówki, dzieląc się z nimi tym, co mieliście i tym, co macie, dając im mieszkania, dając im pracę, dając im możliwości przetrwania w tym jakże trudnym czasie. Dzieląc się często po, często po prostu ciepłem domowego ogniska, przy którym pozwoliliście im usiąść, choćby na kilka dni, kiedy byli w drodze, jadąc gdzie indziej, gdzie zmierzali, wyciągając do nich rękę, wspierając ich, modląc się za nich i z nimi. Dziękuję wam za to z całego serca.
Jestem przekonany, że nie tylko oni to doceniają. Docenił to także świat, ze zdumieniem patrząc, że Polacy są w stanie przyjąć natychmiast, nagle u siebie miliony przybywających ludzi. Że nie trzeba, tak jak w tylu w innych miejscach na świecie, budować dla uchodźców obozów specjalnych. Że nie mieszkają w namiotach. Że nie mieszkają w jakichś barakach za drutem kolczastym. Tylko zostali przyjęci w domach, w pensjonatach, w hotelach przez zwykłych, prywatnych ludzi, którzy jechali na granicę po to, by wziąć ludzi, których widzieli pierwszy raz na oczy. Czasem po wielu kilometrach dopiero dowiadując się, jak mają na imię, jak się nazywają, skąd są, bo ich o to nie pytali. Dziękuję wam za ten niezwykły gest. Sąsiedzki, braterski, chrześcijański. Po bardzo trudnych dziesięcioleciach naszej wspólnej historii, w których tak wiele także było i cierpienia, bólu, i często do dzisiaj niezabliźnionych ran. Dziękuję, że mając świadomość tego wszystkiego, umieliście z niezwykłą mądrością i przenikliwością spojrzeć w przyszłość. A ta przyszłość to jest przyszłość, która musi być wspólna, bo inaczej jej nie będzie i dzisiejsza rosyjska agresja doskonale nam to uzmysławia. Uzmysławia to, że wtedy, kiedy przed wiekami byliśmy razem i tworzyliśmy wielką wspólnotę, umieliśmy zatrzymać i odeprzeć każdą rosyjską agresję, a także i inne agresje, które przychodziły na Rzeczpospolitą. I póki byliśmy razem, póki tworzyliśmy monolit, póki nie dało się nas podzielić i rozdzielić, umieliśmy praktycznie pokonać każdego napastnika i bano się nas. Czas do tego wrócić. Czas do tego wrócić, by znowu mieli do nas respekt. Czas do tego wrócić, by wiedzieli, że potrafimy być razem. Czas do tego wrócić, by widzieli, że mimo różnych działań, podszeptów, prób jątrzenia, dzielenia, zostawiamy to wszystko, bo rozumiemy, że są wartości ważniejsze.
To właśnie się dzieje dzisiaj na oczach świata. Państwo to realizujecie. Wszyscy razem i każdy z osobna. Dziękuję za to z całego serca. Gdyby nie wasz, wasza postawa, gdyby nie to, co robicie, nie mielibyśmy dzisiaj takiej międzynarodowej pozycji, jaką mamy. Być może prezydent Stanów Zjednoczonych wybrałby inne państwo na cel swojej ostatniej podróży. Być może w innej stolicy, a nie w stolicy Polski, po raz kolejny wygłosiłby słowa o gwarancjach z artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, o gwarancjach bezpieczeństwa. Być może gdzie indziej stacjonowałyby oddziały amerykańskie. Ale przez to, że potrafimy pokazać odpowiedzialność, że potrafimy pokazać postawę godną człowieka, godną silnego, spójnego narodu, jesteśmy szanowani. Z pewnością bardziej niż byliśmy. To jest wielka Państwa zasługa. Dziękuję za to, że zgłaszacie się Państwo do Wojsk Obrony Terytorialnej. Zgłasza się do nich bardzo wielu ludzi, nie tylko bardzo młodych. Czasem się zgłaszają też tacy młodzi jak ja. Ale wierzcie mi, czasy są takie, że każda obecność tam jest cenna, a także i każde doświadczenie, także i własne wasze zawodowe doświadczenie, którym możecie się tam podzielić i którego możecie udzielić bezpieczeństwu Polski. Dziękuję wszystkim, którzy na co dzień to czynią swoją postawą i swoją służbą, i dziękuję wszystkim tym, którzy ich wspierają, także ich najbliższym, którzy to tolerują i się na to godzą. Dziękuję z całego serca. Wszystkim żonom, mężom, dzieciom, rodzicom. Dziękuję za to. Szanowni Państwo, dziękuję za to również, że spokojnie znosicie olbrzymie nakłady na obronność, które realizujemy w ostatnim czasie. Ja tak samo myślę jak i wy. Wolałbym pewnie wydać te pieniądze na kolejne drogi, na jeszcze szybszy rozwój w Polsce kolei, na jeszcze szybszy rozwój infrastruktury, ochrony zdrowia i tego wszystkiego, co przecież jest i zawsze będzie nam potrzebne.
Na podniesienie jeszcze jakości poziomu szkół, na więcej przedszkoli, żłobków, na jeszcze większe wsparcie finansowe dla samorządów i dla potrzebujących, na jeszcze więcej programów społecznych, które w ostatnich latach spowodowały, że wielu ludziom zupełnie inaczej się żyje, na innym poziomie, wreszcie normalnie. Ale wszyscy,
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
ale wszyscy, proszę Państwa, zdajemy sobie sprawę, że nic nie będą warte nasze programy i nasze starania modernizacyjne, jeżeli nie będzie Polski wolnej, suwerennej i niepodległej, w której sami o sobie decydujemy, że to ona jest najważniejsza. I dzisiaj, kiedy tak bardzo wyraźnie widzimy, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze, musimy się wzmocnić. I to właśnie robimy. Wzmacniamy się. Musi Polska mieć armię silną, znakomicie wyposażoną, nowoczesną. To realizujemy. To realizujemy ze wszystkich sił i będziemy realizować. Zrealizujemy wszystkie te programy. Proszę, żebyście Państwo nas w tym wspierali. Te programy muszą być zrealizowane, bo my musimy mieć taki potencjał militarny nasz własny na naszej ziemi, żeby nas się nie opłacało zaatakować. Musimy być silni po to, żeby nie musieć walczyć. To jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby nikt w obronie Polski nie musiał ginąć. Po to właśnie musi mieć polski żołnierz nowoczesną broń, nowoczesne wyposażenie. Dziękuję za to, że tolerujecie te wydatki.
Pan prezydent będzie rozmawiał z nami, mieszkańcami ziemi sierpeckiej, a w tle orkiestra O S P w Sierpcu pod batutą Daniela Staniszewskiego.
Szczęść Boże, panie prezydencie.
Panie prezydencie, ja bym bardzo prosiła, żeby pan wszedł na tą wystawę, która do filmu Komenda tworzona troszkę
No, no pięknie. Teraz autograf i kolekcji to nikomu nie dawać, to jest świetny długopis.
Dodatkowo obok swojej jeszcze, nie że przejść.
Panie prezydencie, chciałbym panu
Ale zobaczymy. Zobaczę, jak to wygląda.
Muszę przejść. Andrzej, ty mi ten filmik to wyślesz. Nagrałeś, to wyślesz, dobra? Jak nie będziemy czekali sobie na kawę, na biura, no może będziemy jeszcze. Tak.